Hej, cześć, witajcie, witam was już w szóstym odcinku z serii Minecraft Survival. Szybciutko sobie poukładam rzeczy do skrzynki. Dobra, było króciutkie cięcie, ale wydaje mi się, że dzisiaj czas zrobić kolejne pomieszczenie w domku. To będzie nasz taki przedsionek, no takie dwie skrzyneczki tak po prostu. W sumie można tutaj zrobić taką przepalarnię czy coś. Albo nie wiem, w sumie co tutaj zrobimy. Ale trzeba zbudować więcej pomieszczeń. To jest pewne. Takie coś tutaj na suficie dziwne. Mamy łopatę? Nie mamy łopaty. Trzeba zrobić łopatę, skoro tak. A nie, jednak jest łopata. Za łóżko weźmy. A łóżko to będzie sypialnia niedługo. Dobra. Zakopiemy pomieszczenie kolejne. Na razie nie mam pojęcia, jak ono ma wyglądać, to pomieszczenie. Ale przydałoby się pomieszczenie z magazynem, bo nie mam już gdzie układać rzeczy. A jeszcze o, pyk. Weźmy to tutaj. Zróbmy z tego o to. Powiedziałem, że dobra, pyk. I zróbmy nie wiem, weźmy, wywalmy to, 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 to. Też mogę wywalić. Wywal tu ziemię. Patyki mogę, o. Trzeba więcej lampionów, bo tyle to mi nie starczy na pewno. Tak. Jakoś się ścięła mi gra. Weźmy jeszcze więcej tego. I zobaczmy, jak nam pójdzie teraz. Pyk. 30 lampionów. Myślę, że tyle będzie git.
Będzie jasno. Fajnie, ładnie. Jeszcze. O tak. Czekaj. O tu. W taki sposób. Nie wiem. W środku nie jest zbyt jasno. Trzeba usunąć wszystkie pochodnie stąd. Pyk, pyk, pyk. Dlaczego marchewki zdychają bez światła? Dobra. Zabity. Troszeczkę ciemno jest w tym miejscu i tutaj, ale nie za bardzo wiem, co by zrobić, żeby było jaśniej. O nie, i teraz to będzie tak leżeć, to strzała. Dobra, tak czy siak czas tutaj zacząć więcej budowy. W sumie niby można byłoby zrobić tutaj timelapsa na budowanie, ale ja sam nie wiem. Tutaj chcę zrobić magazyn w tym pomieszczeniu. I także chcę, żeby tu było okno. Okej. Dobra. Nie mamy gdzie układać naszych rzeczy, to postawmy sobie tutaj skrzyneczki na środku. No to i tak będę przenosił później. A przydałoby się mieć troszeczkę porządek w ekwipunku. Chleb, jedzenie też. To zostawię, to wywalę, to wywalę, to wywalę, to wywalę. To wywalę, to wywalę, to wywalę. To zostawię, to tutaj wezmę, tutaj tak. To wywalę, tutaj tak.
Tak to. I idziemy jeszcze po ciemne drewno. No i okej. Weźmy sobie troszeczkę tego, o. Nie wiem, ze stack. Dobra, tyle git będzie. Czekajcie, bo pad mi się rozłączył. Zaraz do was wracam. Dobra, już jestem. Udało mi się połączyć z nopadem. Tak więc jestem już i jest git. Okej. Dobra. Jeszcze sobie się przejdziemy. Noc jest to do łóżka i z rana, od razu jak wstaniemy z tego łóżka, lecimy na podwórko, żeby porobić okno. Te okno będzie troszeczkę dalej. Ale trzeba coś wymyślić, tak czy siak. Chwileczkę. Okej. Coś mi się do palca przykleiło. No czemu pad mi się rozłącza co chwilę? Muszę chyba go naładować w końcu. No, się cały czas mi rozłącza. I utrudnia mi trochę w tym grę. O, tam o, można byłoby okno zrobić. Na poziomie 77. Mamy kobel, mamy kobel. Pyk, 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 pyk. I na tym poziomie. Czekajcie. Tu tak troszeczkę to wykopać. No i w sumie można byłoby tutaj zrobić okno. Tutaj pyk. O, no i gituwa. Takie okienko tu. O. No, tu by się zaczęło, tam by się skończyło. O tutaj, w tym miejscu.
Okej, tutaj jeszcze i trzy. Tutaj by trzeba było dać jakieś podstawę pod to okno ładną. Okej. Okej. I w sumie sufit troszeczkę trzeba byłoby powiększyć. A w sumie tutaj włączymy timelapsa.
Okej. Dobra. Pomieszczenie w miarę skończone. Trzeba tylko skrzyneczki dodać. Mamy trochę drewna, to będzie można skrzynek trochę porobić. Tu sporo będzie. Nie, motyka, kurde, czemu motykę wziąłem? Weź całe drewno, przerób i zrób tyle skrzynek, ile możesz. 24? Tylko tyle? Pyk. Pyk, pyk. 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 To już to nawet do połowy nie starczy. No bo jak już zostało tylko 12, to ile ja tych skrzynek potrzebuję? Okej.
Nie, to źle wygląda. Od razu pyk, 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 pyk. No nie, no to jest troszeczkę za małe skrzynek. Dobra. Jak na ten odcinek to już chyba tyle. Tak więc ja się z wami żegnam. Siemanko, cześć i na razie.